Gemiki, Boże. Nikt się tego nie spodziewał, ale tak. Dzisiaj, oh my god, przejazd linią 2 w kierunku Wilkowyjska Stacja od przystanku Aleja 22 Stycznia. I jak widzicie, gra dostała update. Ale nie dodano niestety nowej linii, tylko po prostu dodano śnieg, trochę tam odświeżono drogę, tam przy Lisewu dokładnie. Dodano przystanek Mokra 3 oraz Mokra 5. A, i ten, w ogóle ja sam byłem głupi, bo to ja sam nie umiałem sterować tymi tramwajami. A nie wiem, że są zepsute. A i w ogóle trochę tutaj są dziwne zapowiedzi, bo jakby mówi po prostu następny przystanek, a przystanek mówi ten warszawski lektor Tomek taki, nie no, Tomasz Knajpik? Nie pamiętam. A dobra, teraz was zapraszam do oglądania.
Następny przystanek.
O tym mówiłem. Co jest? Ej. No wy nie. Kurde, zrąbało się. <laughs> Jezu. Dobra, to musimy pojechać przez peron, przez peron, na którym kończy linia 42A. Niestety musimy pojechać przez tamten peron. Kurde. Oj nie, no czemu ja drzwi otwieram? Dobra, jedziemy.
Następny przystanek.
Teraz powinno być git. Dobra, teraz. Nie wiem, nie dziwię się. Więc po prostu ja teraz mam nauczkę, że jak będę jechać dwójką, to stawać na peronie dla 42A. A my dojechaliśmy do przystanku Aleja 22 Stycznia Przychodnia. Ale ja żałuję, że wcześniej się nie nauczyłem normalnie tymi tramwajami jeździć, bo kiedyś były stare linie, jak na przykład ta 10, 14, 17.
Następny przystanek.
No i kurde, nie zdążyłem nimi pojeździć. Więc słabo. A my dojechaliśmy do przystanku Osiedle Kopernika.
Następny przystanek.
No szczerze to mi się nie podoba to, że jest w tej grze jeden tramwaj. A jeśli chodzi o zajezdnię tramwajową, to ona jest dziwnie zrobiona. A w ogóle powiedzieć, już nawet można powiedzieć, nie chcę obrażać tej gry, ale w DTG2 lepiej to jest poukładane. Dobra, skręcamy. Pyk. A my dojechaliśmy do przystanku Osiedle Kopernika Park Kultury. A i niestety, przyjdę, powiem wam smutną wiadomość.
Następny przystanek.
Niestety wycofano mana przegubowego. Zostawcie znicz dla niego w komentarzach. Fajny to był wóz. Niestety został wycofany. To był taki dobry wóz. Nie wiem dlaczego. Ale dojechaliśmy do przystanku Żołnierzy Wyklętych Osiedle Kopernika.
Następny przystanek.
Jak ja zakończę te tramwaje i wszystko w tej grze, to przestanę nagrywać tą grę i powrócę dopiero jak będzie update z nową linią. Z nową trasą nie będę nagrywać, bo się nie chce mi. A na przykład jakby było dłuższe wydłużenie, to wtedy na nowe tereny tak. A my dojechaliśmy do przystanku Żołnierzy Wyklętych.
Następny przystanek.
Kurde. Dobra. No nie, a. To tylko malutki taki bóg. A my dojechaliśmy do przystanku Komisariat Oddział Wschodni.
Następny przystanek.
A powiem tyle, że ja nawet specjalnie dla was, a to nie specjalnie, tylko temu, że nie chcę nagrywać cały czas tych samych linii, bo na przykład jakby było dłuższe takie wydłużenie, to właśnie mówiłem, że wtedy to bym nagrał. Ale nie. I po prostu jest napisane w opisie, na przykład nowa trasa. O, tutaj jest wyremontowana ta ulica. Trochę. Kurde, nie widać. A my dojechaliśmy do przystanku Lisewo, ulica Mokra. Nie wiem, czy to błąd, czy nie, ale nieważne.
Następny przystanek.
I przepraszam, że znowu odcinek z Pokiet's Transport, ale no po prostu. Dobra. No dobra, a my dojechaliśmy do przystanku końcowego Wilkowyjska Stacja. Dobra. Dobra, czekajcie. Dobra, widzowie, kierowcą byłem ja, ja się z wami żegnam i elo.